Jestem w tej chwili na ulicy Nowopogońskiej, a więc od strony Pogoni jadę do nowo otwartego wiaduktu przy placu Kościuszki. Od tej strony kiedyś nie było opcji, żebyśmy przez ten wiadukt przejechali. On był jednokierunkowy i to od strony przeciwnej niż teraz jadę. Tu muszę naruszyć ciągłą przez te stojące pojazdy. Rozumiem, że są to pojazdy tutaj ekipy, która jeszcze wykonuje jakieś prace tutaj przy drodze. No fajnie się wiadukt przejeżdża. Pojadę w lewo. Spróbujemy sobie sam plac Kościuszki troszkę objechać w koło. Nie byłem tutaj od lat, można powiedzieć. Nie wiem, jak się tutaj, powiem szczerze, wokół tych budynków poruszać. Tak jak mówię, nie było mnie tutaj wiele, wiele lat. Nie, dobra, jadę z powrotem. Mam tutaj stop przed wyjazdem na drogę. Natomiast jak widać, już udało mi się wydostać na drogę. Jestem na ulicy 3 Maja. Zwracam uwagę, że nie ma już tutaj tabliczek z objazdem do ulicy Nowopogońskiej. Do Nowopogońskiej będę jechał tutaj w prawo przez nowo otwarty wiadukt. Żeby skręcić w jego kierunku, muszę wjechać oczywiście na buspas. Strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Jeszcze tutaj mamy tabliczkę, że sygnalizacja tutaj występuje. Tej sygnalizacji, jak widzieliśmy, już tutaj absolutnie nie ma. Tutaj po lewej stronie nie wiem, no jak widzimy, jeszcze jakieś prace tu są co chwila prowadzone. Nie wiem, tutaj będą jakieś miejsca parkingowe. Podejrzewam, że po prostu będzie zagospodarowany kawałek placu. Tutaj po prawej stronie właśnie plac Kościuszki, gdzie się, można powiedzieć, pogubiłem. I proszę bardzo, raz, dwa, jesteśmy z drugiej strony na ulicy Nowopogońskiej.